Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Brod, a to jest gra na podstawie bajki Franklin, nasz żółwik, i gra nazywa się Wyścig Race of Bumpy Buggy, moi drodzy. Zagrajmy sobie w niego i zobaczymy, na czym ta gierka będzie polegać. Możemy sobie wybrać, słuchajcie, naszego osobę, którą się będziemy ścigać. Weźmiemy sobie Franklina i zaraz zobaczymy. Gotowy, uwaga, moi drodzy. I popatrzcie, wyprzedzamy tutaj ten pojazd. Proszę bardzo, mamy tu jakieś przyspieszenie, jakieś dopalacze. Sterujemy na klawiaturze. Ło, dopalacz, proszę bardzo, jak nam idzie, słuchajcie. Cały czas mamy dopalacze. Oj, ktoś tutaj chciał mi drogę zawadzić, ale nam się udało. Popatrzcie, jest! Jest! Pierwsze miejsce, punkty za poziom, suma punktów dwieście dwadzieścia pięć. Patrzcie, jak fajnie. Słuchajcie, kolejny etap, tor drugi tym razem. Lecimy, słuchajcie. Jak najszybciej jedziemy sobie. I lecimy po dopalacze. Będziemy tutaj się ścigać. Fajna gra, bardzo mi się podoba. Już od razu mogę wam powiedzieć, że mega jest ta gierka. Ojejku, ktoś nas tutaj będzie chciał do nas, e, nas ścigać się z nami. Aj, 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 tracimy panowanie. Musimy o tym uważać. Na ten... O, proszę bardzo. O nie, ciśnij, aby gdy jesteś w powietrzu. Okej, musimy spację nacisnąć, kliknąć, gdy jesteśmy w powietrzu. To będzie bardzo istotne zapewne dla nas, ale wyścig bardzo fajny. Podoba mi się ta gierka. O proszę, tor zimowy. Teraz w zimie się będziemy ścigać. Ej, no tak się nie robi. Co to ma być, słuchajcie? Tak się nie robi. Mamy tutaj dopalacz. Słuchajcie, zbierzmy te dopalacze, żebyśmy jak najszybciej się dostali do naszego punktu. Proszę bardzo, spacja, gdy jesteśmy w powietrzu. Mamy wtedy skok obrotowy tak zwany. Proszę bardzo. Okej, widzę, że ta biedroneczka nas tutaj, popatrzcie, jak wyprzedza. To bardzo. Ej, wszystkie dopalacze zebrała. Chyba przegramy przez to. No ładnie, ładnie nam tutaj nas... A proszę, jednak nie, udało nam się ją wyprzedzić. Super, rzutem na taśmę. Bardzo ładnie, cieszę się niezmiernie. No i mamy tor czwarty, tym razem z króliczkiem się będziemy tutaj ścigać. No on ma tutaj, widzę, samochód dość duży, popatrzcie. Dość mistrzowski samochód to wygląda. Dobra, lecimy. Tutaj kolejne, słuchajcie, przyspieszenie i kolejne, żebyśmy, słuchajcie, jak najdalej się od, oddalili od naszego przeciwnika, oponenta. O, widzę, że tutaj będzie chciał nam się ścigać, ale my się nie damy.
Pyk, coraz szybciej, słuchajcie, skok obrotowy. Tutaj też, proszę bardzo, jak najszybciej się da, musimy dotrzeć do naszego celu. Mam nadzieję, że mamy dość dużą przewagę nad naszym, słuchajcie, przeciwnikiem. O, albo i nie. Trzeba uważać, moi drodzy, trzeba bardzo uważać. Dobra, przyspieszmy tutaj. No i jesteśmy, jest, udało się, pięknie, pięknie udało się nam, słuchajcie, wygrać ten wyścig. Pierwsze miejsce, punkty za poziom. No i mamy teraz z kaczuszką się będziemy ścigać. Dobrze, patrzcie, jaki ma pojazd ta kaczucha. Mega, mega pojaździk. Nie, nie da się ukryć, że bardzo fajnie to wygląda. No a my tymczasem staramy się jak najszybciej dotrzeć do celu. Oby nam to się udało. Mam nadzieję, że tak będzie. Trzeba zebrać jakieś dopalacze, by się przydało, prawda? Jakieś dopalacze tutaj. Zderzacze, dopalacze, proszę bardzo, przyspieszenie. Kolejny dopalacz i kolejny. Oj, tutaj się nam niestety nie udało, ale zbierzemy ten. Proszę bardzo, kolejny i kolejny. I tutaj jeszcze speed dostaniemy dodatkowy. Bardzo ładnie. Tu jeszcze przyspieszmy. I dopalacze, proszę bardzo. Ja skaczę, bo to są dopalacze, moi kochani. Dobra, opa! O, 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 kaczucha nas tutaj wyprzedziła, ale nie fart. Słuchajcie, ale nie fart. Na ostatnim półmetku, ajajaj, niestety, kaczuszka nas wyprzedziła. Moi drodzy, miejsce drugie, moi drodzy, i tyle punktów udało nam się uzbierać, a tymczasem ja się z wami żegnam. To był Franklin, do zobaczenia, pa pa, moi drodzy.